Hejka, dzisiaj wam pokażę haul zakupowy z... Przepraszam, z Rossmanna. Let's go! Okej, trochę tych rzeczy jest. No. Kupiłam y, sześć rzeczy i zapłaciłam za nie trzydzieści pięć złotych. Więc let's go! Nie będę mówić dokładnie cen, ale będę po prostu wiem, że zapłaciłam trzydzieści pięć złotych, tam jeszcze kilka groszy. Okej, na pierwszy ogień leci ten tonik z Ziai. W sensie on jest z Ziai, ale kupiłam go w Rossmannie. Zaś, no, z, nie pamiętam jak nazywa. <laughs> Dalej lecimy z Revox Just z witaminą C. Do witaminy C jest tam dwadzieścia procent. To jest serum, jeżeli ktoś nie wie. Ja miałam Revoxa już kiedyś i on jest super. Dalej lecimy z oliwką od z Sensual od Joanny. To jest oliwka łagodząca podrażnienia pod oczami i ona jest super. Dalej mamy tą pomadkę od Nivei. Przepięknie pachnie. Teraz mamy tą maskę do włosów od Isany. Ona jest taka super. Kocham ją. To jest chyba moja trzydziesta tubka. Jak nie, jak nie ten. I na końcu jest ten tonik też od Isany. Szczerze jestem z siebie szczęśliwa, że kupiłam aż sześć rzeczy za trzydzieści pięć złotych. Oczywiście wszystko znalazłam na promocji, ale mega hity na promocji, coś w stylu. I mega się cieszę, że tak jak mówiłam, znalazłam te rzeczy. Bye!